Witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie skałom i głazom ogrodowym. Na początek chciałem pokazać Wam serpentynit, czyli skałę morską. Następnie skała gnejs. Jest to kamień polski, który idealnie się komponuje do każdego stylu ogrodu. Innym rodzajem kamienia jest łupek szarogłazowy. Występuje w wielu frakcjach i formach. Inną bardzo ciekawą skałą jest polski kamień wapienny w odcieniu żółtym. Jest bardzo lekki, ciepły i bardzo ładnie wygląda w ogrodzie. A oto wcześniej już wspominany kamień gnejsowy. Kolejnym głazem, jaki chciałem Wam pokazać, jest lawa. Jest to bardzo charakterystyczny kamień, jest bardzo lekki. W starożytności służył Grekom i Rzymianom jako pumeks. Posiadamy także inne skały: greckie czerwone, bazaltowe czarne, gnejsowe. Zapraszamy Was serdecznie. KarGroup Ełk, Oracze 31C.